Z grymasem bólu na twarzy i no ta jego choćby krew na skarpecie podczas meczu z Atletico Madryt pokazuje, że to nie jest przypadek. Tymczasem Messi zawahał się przez moment Przemysław Tytoń. Na lotkę nabiegają też inni. Tymczasem zagranie do Alby, Alba, ależ to pięknie zrobił. No zabrakło tam może pół metra, ale cała ta... Popatrzmy, jak teraz rozegra to Messi!
No i kibice na stadionie widzieli to dobrze.
Faisal Fajr. Potrafi błysnąć Niguez. Duże umiejętności techniczne.
No ale też popatrzmy, Jonathan.
Zobaczymy, bo teraz Jonatas błyskawicznie uderzył. No on potrafi wykreować sobie sytuację praktycznie z niczego i wie, że mógł. Szybkie rozegranie tego stałego fragmentu gry. Piqué! 1-0. Widzieliśmy, że zaspali tam dosłownie wszyscy, ale wiedział, gdzie pobiec Sergio Piqué i potwierdza, że ma doprawdy. Piqué jest na spalonym, ale doskonale kontroluje, jak widzimy, linię spalonego.
Nie ma spalonego.
A później no zachowuje się jak rutynowany napastnik. No nie widzieliśmy, żeby sędzia wykonał jakikolwiek gest pokazujący, że gramy na gwizdek.
Zatem obrońcy Elche do siebie mogą mieć tylko pretensje. Gerard Piqué daje prowadzenie Barcelonie. W czwartek wielka impreza była w hiszpańskim, w barcelońskim hotelu Juan Carlos I. Może za chwilę.
Uwaga.